Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś jestem z Martą, czyli moją współlokatorką w domu ekipy.
Hejka.
Jedyną dziewczyną, która ze mną tutaj mieszka. <laughs> Więc żeby wykorzystać ten czas, to nadszedł czas na taki babski moment, w którym to wymienimy się naszymi kosmetyczkami.
Uuu.
Jako że widzieliście, że na przykład czasami gadamy sobie z Martą o tych naszych makijażach. Mamy też takie wspólne cele makijażowe, które mia- chciałyśmy osiągnąć. Też pragniemy niektórych takich samych kosmetyków, czyli na przykład ta paleta z Huda Beauty, która jest totalnym kozakiem i nawet wiem, że jak się z tobą wymienię, to też ją będę tam miała, <laughs> więc to jest takie fajne.
Tak, zdecydowanie, tak, dokładnie.
Zobaczymy, wiecie, Marta też nie maluje się jakoś mocno. Ja chyba zdecydowanie mocniej niż Ty, bo Ty masz też ładne swoje piękne brwi, tak <laughs> zazdroszczę. No trochę ta kos- nasza kosmetyczka się różni, także to wydaje mi się, że będzie dla Was ciekawe. A jeżeli taki film Wam się podoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. Przycisk macie tutaj, także klikajcie i bądźcie na bieżąco. No a co, my już nie przedłużamy, tylko zabieramy się do takiego wstępu naszego filmu, czyli najpierw przed, każda chyba dziewczyna przed nałożeniem podkładu nakłada kremik, nie?
Kremik, <laughs> tak.
Jaki masz kremik?
Ja mam z Nivei jakiś za dziesięć ziko, ale jest spoko. Serio, serio jest spoko, lubię go, bo ja nie potrzebuję jakiegoś takiego, no po prostu nie potrzebuję, moja cera jest taka no, w miarę znośna.
Lubisz go? Z miarę znośna, masz piękną cerę!
I... <laughs>
Jaka skromna ewidentnie.
No i no w zupełności mi wystarcza.
Ja mam swój kremik z Mizona, ostatnio bardzo polubiłam tą, e, tą firmę, mam też z niej peeling taki tutaj, który usuwa e, makijaż, bardzo lubię. To jest po prostu taki kremik z, ze śluzem ślimaka, no taki o.
Brzmi obrzydliwie.
<laughs> No brzmi obrzydliwe, ale działa, to jest najważniejsze, działa.
<laughs>
To jest najfajniejsze, że to jest taki nie krem, tylko taki żel, bardzo go lubię i on tak fajnie nawilża. Ale ogólnie też jak jest lato, to używasz kremów z filtrem na twarz?
Nie, nie, bo ja się nie opalam. Wcześniej generalnie nie za, nie za dużo wychodziłam z domu, wolałam sobie <laughs> siedzieć przed komputerem, więc się nie opalałam.
Serio?
No, smutne, smutna historia. Nawet jak leżę na tym słońcu, jestem niebezpieczona, ale zaraz i tak jestem bladziochem, więc no, <laughs> nic chyba na to nie poradzę.
Bladziochem. Teraz czerwone my. Ja na przykład tego kremu z filtrem używam i ostatnio też troszkę więcej tych kremików jednak, żeby zabezpieczyć tą cerę, bo faktycznie zauważyłam, że jeżeli się używa tych kremów z filtrem, to ta cera zachowuje się ładniej, nie, spie nie, nie spiecze się tak bardzo i w ogóle. Więc ostatnio zaczęłam tych kremików używać. Tutaj mamy ewidentnie wodę, bo dzisiaj jest tak gorąco znów i spytacie pewnie, czemu nie herbata, skoro to Marta. Ale Marta już chyba mniej pijesz tej herbatki w lecie, nie?
No co ty, dzisiaj rano się obudziłam, to od razu poszłam po herbatę.
O nie!
To jest gorąc, nie gorąc, ja zawsze muszę wypić herbatę rano.
No to nieźle. Ja, ja właśnie ostatnio się przerzuciłam, nawet kawy już nie piję, ani herbatek to rzadko, no.
<laughs> Serio?
Prze, prze, przerzuciłam się jakieś takie soczki jabłkowe i w ogóle tak dalej. Od razu na wstępie y, Wam powiem, że nie używamy swoich pędzli. To są Marty pędzle, to są moje pędzle, używamy swoich pędzli, żeby wiecie, było w miarę higienicznie, nie? Bo te kosmetykami można się już y, wymieniać, a, ale jednak faktycznie fajnie będzie, jak będziemy używać swoich pędzli i beauty blenderów. No to co? Uroczyste przekazanie kosmetyczek?
No chyba tak.
Ja w ogóle kosmetyczkę mam, którą dostałam ostatnio od swojej widzki, także używam jej, nie, nie że leży mi w kącie. Bardzo proszę.
Też dostałam, ale nie chce mi się przekładać jeszcze rzeczy do nich, <laughs> jeśli mam być szczera, ale bardzo dziękuję.
Tak, dobra. To co, lecimy?
Lecimy.
Zobacz sobie, co ja mam, ja zobaczę sobie, co ty masz. I sobie będziemy patrzeć. O, pamiętam to. Kupowałyśmy to razem chyba.
No.
O, te cienie są ładne też, no. I jest dużo złotego. Co tam dalej?
Ja ogólnie jestem przerażona, bo Wera ma trochę ciemniejszą karnację ode mnie i boję się, jak ja będę wyglądać.
No.
<laughs>
O, tutaj jest ta paletka z Huda Beauty. Trzymasz to cały czas w tym pojemniczku?
Tak, bo mi, ja, mi szkoda tego pojemniczka. <laughs> U.
No dobra, to będę Ci cały czas później też wkładać do tego pojemniczka.
Dobra.
Gitarka. O, dostałaś od Wicki?
Tak.
O, też to dostałam.
Jeszcze, jeszcze nie miałam okazji wykorzystać, bo nie umiem.
Też to dostałam.
<laughs> Wiem, jak się to...
A to są chyba jakieś kremowe w ogóle.
To tak, to są kremowe i właśnie nie mam pojęcia, jak się, jak się za to zabrać, jeśli mam być szczera, ale też bardzo dziękuję.
No.
To właśnie było w tej samej kosmetyczce, co, co, co dostałam od tej samej osoby.
To ja też właśnie dostałam, tylko że dostałam normalne cienie takie.
Tak?
Nie, nie, nie kremowe, no. Okej, co na, dalej? Co tam masz, Marta? Co tam wyciągasz?
Spray. <laughs> Nie no, ja chyba się będę fokusować na tą paletkę, bo tej nie mam, nie?
No.
<laughs> Coś innego, a te cienie też są piękne.
Ej, ty masz mega dużo cieni do, do powiek. Z Wibo. Ja miałam podobne, y, bardzo podobne miałam z Re Revolution. Z Revol...
Oh no, leci.
O no, już ci coś zepsułam, przepraszam cię. Pozbyłam się wszystkich rzeczy, wyciągnęłam z kosmetyczki. O, jest pomadka, gitarka. Dobra, to co, ja się już zorientowałam. Wezmę też trochę chusteczkę, czekaj, ja sobie przemyję, bo już oczywiście się uciapkałam.
Przemij, przemij, bo tam moja szczotka była i fuj.
Na chillku, na chillku.
<laughs> To jest do brwi? Ej, zrobię sobie brwi, jestem ciekawa.
Tak.
Ja nigdy nie robiłam brwi, to będzie przekomiczne, serio.
Serio?
Nigdy, nigdy nic z tym nie robiłam.
O ja, no to musisz, to to musisz wykorzystać. Dobra, to czekaj, ja sobie, ja sobie poukładam, jak to mniej więcej <clears throat> wychodzi po kolei.
Dobra, ja sobie poobczajam, bo ja nie wiem, do czego służą te rzeczy niektóre, co to jest.
To jest baza pod podkład, czyli jak niczym założysz podkład, to możesz tego użyć.
Aha. Dobra.
Z Martą kupiłyśmy sobie jednakowy eyeliner, który jest w kolorze różowym z brokatem.
Tak.
No jest tutaj totalnym kozakiem, jest piękny. O, dobra, mam tusz i mam pomadkę, fajnie. Dobra, to od czego zaczynasz, Marta? Zorientowałaś się już sobie, co masz?
Gubię się trochę, ale...
<laughs> Szybko ci powiem, puder, rozświetlacz, bronzer, cienie, kredka do brwi, tutaj są te eyelinery, co mamy takie same, puder i korektor.
<laughs> Dobra. Yy, cienie. Mhm. Eyelinery.
A w ogóle ten korektor jest totalnym kozakiem, poleciła mi go Klaudia Antos, jak robiłam ankietę, który korektor dziewczyny polecacie i właśnie się z niego zdecydowałam i jest bardzo fajny.
Właśnie mi się skończył mój korektor i nie mogę się jakoś zebrać, żeby <laughs> iść kupić.
No, fajnie. Ej, w ogóle nawet od dzisiaj myślałam, bo dzisiaj są już przeceny w sklepach, może pójdziemy sobie na jakieś sklepiki. Ja w ogóle, a dzisiaj jest niedziela handlowa, więc możemy, no, więc bez kitu. No ale dobra.
Idziemy.
<laughs> To co, od czego zaczynasz, Marta?
No chyba od korektora. Ja zawsze robiłam tak, że najpierw zaczynam od korektora.
To ja zacznę też od tego, bo ty nie masz podkładu, tylko używasz yy, kremu B B.
Tak, kremu B B.
Dobra, ale to teraz będę wykremikowana, ale lubię też ten kremik, bo on się fajnie dostosowuje do kolorytu skóry, nie?
Mhm.
Ale ładnie pachnie on.
No, on jest akurat spoko.
To jest też fajne rozwiązanie na lato, nie? Żeby nie, nie nakładać takich ciężkich kosmetyków.
Mhm.
W sumie też muszę o tym pomyśleć. No, to jest fajna opcja. Jezu, jak on ładnie pachnie.
O nie, ja już widzę tą różnicę. <laughs>
Ja już sobie najechałam na brwi, oczywiście zaraz sobie zamarzę.
O no. Ale się czuję tak nieswojo. Jak się nie swoimi kosmetykami, to tak jednak dziwnie, no.
Co nie? No, zawsze tak. Ja pamiętam, jak czasami na przykład zapominam sobie i pojadę na przykład do domu do Mielca i zapomnę jakiś kosmetyk, to zawsze muszę od mojej mamy pożyczyć, a moja mama jest jeszcze ciemniejsza ode mnie. Więc też wiem, wiem co czujesz, bo, bo też jak na przykład muszę jakąś, jakimś jej kosmetykiem się pomalować, też jest taka różnica, nie?
Ojeju.
Że to już nie jest twoje.
No.
Każda dziewczyna jednak ma, jak takie jest przywiązana chyba do swoich kosmetyków.
Mhm. Boję się tego nakładać.
Jak Marta ostrożnie sobie wzięła tak mało.
No, bo nałożyłam sobie więcej tego, tego i jestem cała pomarańczowa i teraz no tak średnio bym powiedziała.
Korektora. Ale ja jestem biała, zobacz, ja już, ja, ja już jestem biała.
No, ty jesteś biała.
Ale dużo właśnie dziewczyn pisało, żebyśmy zrobiły taki odcinek. To jest fajne, bo...
Tak, ja widziałam już bardzo dawno takie komentarze.
No, się już zabierałyśmy z Martą, żeby to nagrać długo. Wreszcie się zebrałyśmy i fajnie.
Tak, Wera wyciągnęła mnie z łóżka z samego rana. <laughs>
<laughs> Największy plus tego kremiku to jest to, że on naprawdę bardzo ładnie pachnie. Ja w szczególności patrzę na zapach, jeżeli chodzi o kosmetyki.
Tak.
No, to sobie...
Ty nie nakładasz sobie podkładu na powieki, nie?
Nie, nie, właśnie omijam. Teraz nałożyłam sobie kremik B B, bo on się tak wtedy fajnie rozprowadza, ale podkładu na powieki nie, nie używam. Na powieki używam tego korektora, który mamy tutaj. Tutaj tego.
Aha.
No, on jest fajny. Bo zobaczcie, tutaj właśnie przy tej paletce z Huda Beauty jest dołączony taki właśnie korektor tutaj i ja jego używam pod, pod cienie. Właśnie nie używam żadnej bazy pod cienie. Jeżeli macie jakąś fajną, to mi polećcie w komentarzu.
To jest śmieszne, ja mam na środku czoła tutaj taki trójkącik i on mi się nigdy nie chce tak do końca, wiesz, nakładam na to jakieś kremy albo nic, a ja mam wrażenie, że nic na tym nie siada.
No.
Nie wiem.
Serio?
I teraz też mam takie wrażenie, że nawaliłam sobie tyle tego, ale widzę tutaj cały czas, jakbym była taka blada.
Jest, ale to...
Ale może mi się wydaje, nie wiem. <laughs>
Nie no, chyba ci, chyba ci się wydaje, ja na przykład tego nigdy nie zauważyłam u Ciebie. Szczególnie, że Ty właśnie masz taką fajną cerkę, że Ty w ogóle nie potrzebujesz ani pudru, ani podkładu, bo...
No. Nie no, pudru to tam czasem potrzebuję, bo to za, zawsze jakieś zaczerwienienie, coś takiego, żeby wyrównać ten kolor, ale tak to no nie narzekam. <laughs>
No serio, super. Ja na przykład mam taką cerę, która jest podatna na jakieś takie zaczerwienienia, jakaś taka naczynkowa w ogóle, więc ten, ten podkład u mnie zmienia dużo. No ale dobra, lecimy dalej. Przynajmniej ja lecę, bo, bo Ty tutaj jeszcze sobie spokojnie rozprowadzaj podkład, a ja lecę do, do bronzera, bo jednak bronzer jest fajny, jest bardzo ważny, a Ty masz jasny ten bronzerik.
No i, i, a i tak jak go używam, to zawsze mam wrażenie, że mam takie plamy mega na policzkach i na, na serio, ja w ogóle nie umiem takimi bronzerami, dopiero od niedawna zaczęłam się tym jakoś tak malować i tak cały czas mam wrażenie, że tak dziwnie wygląda.
O nie!
<laughs>
No dobra, u mnie bronzer to jest must have. Ja mam taki bronzer, który czasami jest nawet ciemniejszy niż powinien, ale ja go dobrze rozprowadzam. No dobra, sprawdzę, czy się osypuje. Nie, nie, nie osypuje się.
Ja sobie zawsze po podkładzie nakładam od razu puder, nie wiem, czy ty tak robisz.
Nie, ale kiedyś tak robiłam. Kiedyś tak robiłam, no.
Tak? No, żeby to się tak...
Ej, nie, no zobacz, nawet spoko. I się tak nie osypuje.
Tak? No, on jest akurat taki w porządku.
Wow. Ej, ale to jest fajne, że nawet jak zmyjemy potem ten makijaż, bo chyba wiadomo, że tak nie pójdziemy na miasto. <laughs>
<laughs> Nie no, czemu nie? Ja, ja tutaj bardzo chętnie.
To, to, to ewidentnie jest tak ciepło dzisiaj, że, że możemy zaraz sobie wskoczyć do basenu, Marta.
No.
Co ty na to? Bo przynajmniej nie będziemy żałować, że się pomalowałyśmy, musimy zmywać ten makijaż.
Co następne? <laughs> Chyba cienie. Ja zawsze cienie potem idą w ruch.
Tak? Jaką, jaką właśnie, jaką masz regułę, że masz
Ja mam zawsze tak, ten krem, krem B B, potem mam puder, potem lecę z cieniami, potem ewentualnie tam jakiś ten rozświetlacz i ten bronzer, <laughs> jak mi się chce.
bronzer?
No i tyle w sumie, no bo, no i sobie rzęsy maluję te na dole, nie? No bo tych na, na górze już nie muszę. <laughs>
Bo Marta teraz sobie doczepia też rzęski.
Tak, ale są już w dramatycznym stanie, trzeba będzie lecieć je uzupełnić.
Ale jest coś takiego, nie? Że jak już potem ci te rzęski wypadają, to masz takie, ale jestem łysa.
No.
Ja na przykład mam taką kolejność, ja mam tak, zawsze najpierw daję cienie na oczy, tutaj, bo te kolorowe się osypują, i potem daję podkład, daję korektor, potem daję rozświetlacz, bronzer, lecę sobie z brwiami, ustami, potem daję puder i w końcu daję tusz do rzęs. I w ogóle tak mi się spodobał ten bronzer, że cały czas go teraz tak nawalam i sobie konturuję nim twarz, ale fajnie w ogóle. Ja już czuję, jakbym już była pomalowana, że już mogę kończyć.
No ale dobrze wyglądasz, nie jesteś jakaś aż tak mocno biała.
No bo właśnie tym bronzerem tak stwierdziłam, że sobie to, to potem zrobię.
No.
No dobra, a do, do brwi nie masz nic, Marta.
Nie mam nic do brwi.
Dobra, zostaną mi naturalne. Ola Nowak ostatnio właśnie jak się malowałyśmy, to też mi tak powiedziała, że, że ona też nic do brwi nie używa, że naturalnie trzeba. Uuu, no to mam tą samą paletkę cieni.
Hu.
Wiesz, jaki jest fajny? Ja tym, z tym sobie robiłam czasami kreski.
Jaki? Właśnie się zastanawiałam, którym różem ty robiłaś kreski, bo patrzyłam na ten i na ten, co mamy i nie widziałam takiego kolorku.
Tak, tym. Tym różowym y, robię sobie czasami kreski, mam taki pędzelek, który robi specjalnie te, te, te i, i sobie ich sobie nim uzupełniam.
Mhm.
Ale w ogóle jestem ciekawa też tej paletki cieni, bo ona fajnie wygląda i tutaj są też te fajne złote fiolety.
No, ale ona nie jest aż tak napigmentowana jak ta, nie? To ci od razu muszę powiedzieć, bo trzeba naprawdę kilka warstw sobie zrobić, żeby to wyglądało dobrze, nie?
Wiadomo. Okej, to wiesz co ja dzisiaj zrobię? Postawię chyba na te eyelinery, spróbuję.
Też właśnie planowałam próbować zrobić tym kreskę, bo naprawdę odkąd zrobiłam sobie te rzęsy, to kiedy to było?
No.
Z półtora miesiąca temu, to nie zrobiłam kreski ani razu, a kiedyś cały czas robiłam, więc ja w ogóle boję się dotykać tego, bo na pewno wyszłam z wprawy i <laughs> będę wyglądać jak jakiś clown, ale spróbuję.
No. Ale jest coś takiego, nie? Że jak się ma tą, te rzęski, to już ta kreska jest jakby taka niepotrzebna, bo już tak ci wydłużają.
Mhm, tak. W sumie najpierw powinno się robić brwi czy, czy cienie? Bo zrobiłabym sobie dla beki te, te brwi, bo jestem, jestem strasznie ciekawa, jak to...
Te brwi? Dawaj! Dawaj, też jestem ciekawa. A już widzę, że nasze szminki też się różnią, bo zobacz, jaka jestem pomarańczowa.
No.
<laughs>
<laughs> I jak to się robi? To się...
Dobra, pokaż. Ja Ci powiem. Zawsze biorę tak, rozczesu, rozczesuję, zawsze sobie to kładę, tu sobie już wyciągam. Rozczesujesz, będę mieć przy okazji trochę tej kredki, nie? <laughs> Rozczesujesz sobie tutaj. Przecież ja nawet tak mocno naciskam, żeby w razie czego ten podkład troszkę też zszedł mi z tych brwi. I teraz nie mogę malować, czy mogę?
Możesz.
Dobra, dzięki.
No pokaż, pokaż mi.
Że tutaj I tak maluję sobie trochę tak kontur na dole i też do końca sobie lecę. Góry w ogóle nie ruszam, nie? O, delikatnie. Widzisz, nawet tej góry nie ruszyłam.
Mhm.
I teraz rozczesujesz sobie to, że ten, ta kredka z dołu idzie Ci tak trochę do, na górę, widzisz? I już tak trochę się uzupełnia ten kolorek.
Mhm.
O, i widzisz. I tak, tak sobie robię, że sobie po prostu je zaczesuję do góry. No i tak wyglądają pomalowane u mnie brwi.
No, dobra.
Nieźle. Mogę dokończyć jeszcze drugą?
No, <laughs> dawaj, już dokończ.
<laughs> Dzięki. No dobra, to lecę jeszcze z drugą. Dawaj, aż jestem ciekawa, jak Ci to wyjdzie.
To będzie grube. Jezu, boję się, <laughs> boję się w ogóle to dotknąć, że sobie zrobię wielką plamę na czole.
Dawaj, Jolo, Marta.
Ja tak delikatnie, bo się boję, że przesadzę, naprawdę.
Ale tym się właśnie nie da tak przesadzić, wiesz, bo one się fajnie też tak zmazuje potem.
Dobra, styknie, bo się boję.
Pokaż.
Kiedyś w ogóle pomalowałam sobie brwi, ale to jak byłam dzieciaczkiem. Tuszem do rzęs, że były takie, takie czarne.
Tuszem do rzęs? By tak, wiem.
I ja w ogóle, i za każdym razem jak cokolwiek sobie robiłam przy tych rzęsach, nawet, że nie było tego praktycznie widać, to ja patrzyłam się tylko na te rzęsy i w, w, na całej mojej twarzy widziałam tylko czarne rzęsy, te brwi, przepraszam.
Brwi.
I po prostu no masakra. I teraz też właśnie tak mam, że o Jezus, że, że, że się spojrzałam.
Pokaż się, pokaż się. Kurde, nie no, ale wiesz co jest śmieszne, że ty masz tak ładne swoje, bo zobacz, te masz niepomalowane, nie?
No.
Kurde, no kur... tak, no naprawdę, te, te brwi masz takie piękne, że ty nawet nie potrzebujesz ich malować. Fajnie wyglądają, że są trochę podkreślone, ale w ogóle tego nie potrzebujesz.
A mam wrażenie, że wyglądam, jakbym miała jak, jakąś takie, takie krzaczaste wielkie brwi, od razu się tak czuję.
No co ty? Nie, ale, ale ładnie, ładnie tych też pomalowanych, ale w ogóle, no przyznaj się, Marta nie potrzebuje malować tych brwi. Ten sam schemat z pędzelkami, ja mam ogólnie tak, że mam schemat do malowania tą paletą cieni, mam swoje pędzelki, zobaczcie. Tu mam do kremowego, tu mam do różowego, tu mam do brokatu, tu mam do dolnych rzęs, tutaj mam do rozświetlacza i tak sobie wszystko ustanowiłam, więc fajnie, że mamy tą samą paletkę, mogę też ją trochę wykorzystać. A potem pociągnę też kore, tym, tym eyelinerem kolorowym, bo jeszcze się nim nie malowałyśmy. Ej, kurczę, nie jest tak źle. Wydaje ci się, że, że jest taka tragedia, Marta?
Tak, bo jestem pomarańczowa. <laughs> Ty wyglądasz dobrze, moim zdaniem. Ja wyglądam pomarańczowo, no ale wiadomo, no inny mamy ten, nie? Inny mamy odcień skóry.
Ale już przynajmniej zobaczyłaś sobie, jak to jest, jak się ma pomalowane brwi. Ja maluję je na co dzień, więc wiesz.
Czuję się dziwnie.
Dla mnie to jest taka normalka totalnie.
<laughs>
Ale ty masz jeszcze niezdarte w ogóle te, te cienie, takie w ogóle jak masz nieużyte, a ja te, te dwa już mam takie użyte, że teraz ty masz, patrz, jak fajnie napigmentowane. To jest mój cień do tego właśnie, do pędzel do tego, że one się tak super błyszczą, a już mi się tak trochę pokończyły, że...
Nie wiem, szczerze mówiąc, jaki mam wybrać kolorek. Hmm.
<laughs> Hmm, co by tu wybrać?
Hmm.
Ale wiesz co, nie zrobię tak, że jak standardowo robię to z tym brokatem, spróbuję coś innego. Jakiś inny trochę zrobię niż ten swój.
Dawaj. Ja jeszcze nigdy tego nie używałam. Za każdym razem jak patrzę się na tę, na tę paletę, to myślę, kurde, jak to wygląda w skórze? I zawsze paluchem to dotknę i sobie rozmarzę i po takie, o nie, dobra, za mocne.
No. No. A w sumie? Dawaj, spróbujemy.
O Jezus.
Dobra, nie wiem, Marta, którym pędzelkiem, bo potem się muszę jeszcze normalnie pomalować, nie wiem, który zmarnować.
<laughs> Dobra, biorę ten, ten jest taki, taki najmniej używany chyba przeze mnie, to wezmę sobie ten, dobra. Ło, ale on nie jest zielony, on jest taki trochę brązowo-pomarańczowy.
Pokaż. No, ładnie.
On się wydaje zielony w ogóle.
Ładny, taki elegancki.
To jest taki najmniej używany nasz chyba cień z tej paletki.
Mhm.
Ale w ogóle jak on się śmiesznie zachowuje, że on jest zielony, a potem przechodzi w taki pomarańcz. Ale fajnie, że już mamy te rzęski, to te rzęski tak wyciągają całkowicie ten, to oko.
Mhm. Też masz tak, że zawsze jak się malujesz, to otwierasz buzię?
Tak, i w ogóle mój, pamiętam zawsze jak się malowałam na jakieś występy czy coś i mój kolega zawsze się ze mnie śmiał i tak, co ty robisz z tą buzią? Nie wiem, w czym to pomaga, ale ostatnio sobie tak wykminiłam, że możliwe, że to pomaga w tym, że naciągasz, czujesz, że naciągasz sobie te powieki, tak? Nie wiem dlaczego, ale tak, że wiecie.
Może.
No i zaraz się czuję, jakbym już była zmalowana. Też tak masz? Czasami sobie nawalisz za dużo tego cienia i
Tak, dlatego ja zawsze biorę tak malutko i potem dokładam pięćdziesiąt razy.
Teraz do... A może tym wezmę fioletowym? Nigdy tego nie próbowałam. Co myślicie? Dajcie znać, co myślicie o naszych makijażach w komentarzu. I w ogóle jak macie jakieś propozycje, jak, jakie kolejne filmy możemy takie, wiecie, babskie nakręcić z Martą, to oczywiście piszcie w komentarzu. My już mamy pomysł, przynajmniej ja, no znaczy Marta też ostatnio mi podała jeszcze inne pomysły na nasze wspólne filmiki, to będziemy i tak pewnie jakieś robić. A jak w ogóle się, Marta, czujesz po tym, czy to prawda, że, bo ostatnio miałyśmy i w ogóle ten film miał bardzo dużo wyświetleń, bo miał prawie no milion.
No widziałam, widziałam.
Co myślisz o tym?
Nie no, ja się czuję dobrze, patrząc na to, jak porównywałam sobie na przykład nasz pierwszy filmik, gdzie byłam taka w ogóle zamknięta i, i teraz co gadałam, i tak jeszcze to nie jest takie w stu procentach, ale no myślę, że się otwieram coraz bardziej, więc spokojnie.
No, już nam tutaj do domu dzwonią, teraz jest, wiecie, godzina dziesiąta, więc wszyscy się schodzą. Ja właśnie jestem e, pod wrażeniem tego, jak ty się właśnie otwierasz. Nawet Karol ostatnio mówił, że kurde, bo wiesz, pokazywałam mu nasz, nasz wspólny film, gdzie ostatnio byłaś z lumpeksówka ze mną.
Tak?
I mówi, kurde, jeszcze nigdy nie widziałam, że Marta tyle mówiła. I wiesz, właśnie mówi, że, że przy mnie to się tak właśnie troszkę już otworzyłaś, a przy wszystkich jeszcze tak nie do końca, ale już wiesz, już jest duży progres. O, patrz, w sumie nie jest jakoś źle, pa.
No, fajnie, tak roz- otwiera się to oko, no.
Otwiera, nie? Kurde, no tak teraz właśnie sobie pokminiłam, bo on jest brokatowy, więc fajnie będzie się świeciło. Ej, kurde. Ej, całkiem spoko.
Kurczę, nie ma tutaj żadnego takiego, takiego jasnego, żebym mogła sobie dać w kąciki. To jest...
To użyj drugiej paletki.
Aha, w sumie tak, w sumie mam dwie. <laughs>
<laughs> Mi się wydaje, że ja już skończyłam z tymi, z, z tym eyelinerem, dam go chyba tylko na dół.
Tak?
Śmiesznie, no.
Ja spróbuję dać go na, na górę, podejmuję się wyzwania.
Dawaj, dawaj. Jeszcze sobie rozświetlę kąciki i git. Albo sobie.
Faktycznie masz już współżyte.
No mówię ci, ja tego tak używam.
Pamiętam, jak chodziłam do szkoły jeszcze, do technikum i właśnie ja nigdy w ogóle nie nakładałam nic totalnie na twarz, w sensie tylko kreski sobie robiłam i malowałam rzęsy, żadnego podkładu, żadnego kremu B B, nic takiego i sobie eksperymentowałam.
Serio? No.
I kupiłam sobie raz właśnie jakiś, jakiś taki podkład, kremik, coś takiego i on był za ciemny. I ja go na przykład, jak go testowałam, jak go testowałam w domu, to miałam inne światło i wydawało mi się, że jest super, a potem poszłam do szkoły i okazało się, że nie jest super i pamiętam, jak Mikołaj mnie zobaczył i tak na mnie spojrzał i Boże, co ty masz na twarzy?
Też tak miałam. O nie, ja nie.
<laughs> I ja poszłam do łazienki, pamiętam, poszłam do łazienki i I patrzyłam, że Boże, faktycznie, i zmywałam to sobie szybko.
Ale ja też, ja też miałam taką przygodę, że też miałam, wiecie, bo każdy miał chyba podejście do tych kremów B B i tam są jakieś numerki.
<laughs> Przypał.
Ja nie wiedziałam nigdy, jakie te numerki wybrać i pamiętam, że kupiłam pierwszy lepszy, bo myślałam, że tylko jest jeden.
No.
I też właśnie <laughs> miałam za ciemny, poszłam w tym raz i zobaczyłam, że wygląda po prostu jak jakiś taki totalny clown. <laughs> No. Dalej lecisz cieniami. Ja w ogóle się zastanawiam, czy, czy z tych trochę nie użyć, bo ten mi się strasznie podoba.
No, jeszcze na teraz robię.
Zobacz, ten jest taki troszkę podniebieski.
Ja go jeszcze, nigdy go jeszcze nie używałam. On tak, on tak wygląda, bo ja go testowałam sobie na ręce, nie?
Aha.
Ale nigdy go nie używałam, bo szczerze mówiąc trochę się boję, ja boję się takich, wiesz, ko ko kolorów, nie?
Dawaj, lecimy. Ale już mam wrażenie, że mam już tyle tych cieni na, tej, na tym powiece, że, że już lepiej chyba nic już nie dalej nie używać. Teraz lecę chyba z rozświetlaczem. Także tak prezentują się moje cienie na powiekach i teraz lecę do rozświetlacza. Ej, ale muszę Ci powiedzieć, że ja też e, kiedyś, jak niczym zaczęłam używać w ogóle takich, wiesz, kosmetyków z Sephory, z jakiejś takiej wyższej półki, to właśnie moimi ulubionymi kosmetykami były kosmetyki z, właśnie z marki Wibo.
Mhm. Tak?
Bez kitu, serio, bardzo lubię. Uuu, jaka kreseczka!
Właśnie nie wyszło mi i ja to skupiam, żeby, tak?
Nie, właśnie fajnie. No. Ja już mam wrażenie, że ten cały krem mi już zszedł. Bez kitu, popatrz, patrz.
No.
Ale to nic, lecimy dalej.
Nie no, chyba nikt nie robi.
Nie?
<laughs> Nie.
Ale może być spoko, serio Marta, spróbuj. Przecież to i tak nam to jest taki test, test testowy. A one, wiesz, jak kozacko wyglądają, ja już czuję, że to będzie super wyglądać, bo, bo to jest taki eyeliner, który nie jest taki jak czarny, że od razu się rzuca, tylko to się po prostu taki brokacik zaznacza.
To jest problem taki, że ja zawsze się malowałam na otwartym oku. Ja nie umiem na zamkniętym tym eyelinerem robić. Te rzęsy mi mega przeszkadzają tutaj i się, i się plamią.
Aha, aha.
Nie, chyba tego nie zrobię.
No. No, ale te rzęski właśnie nie ułatwiają ci malowania eyelinerem, to racja.
Nie, bo wy... no... To jest akurat... No cóż, szkoda.
Jesteś zadowolona z tego tuszu?
No, on jest spoko i w sumie jest taki mega tani, a w ogóle mi, wiesz, nie skleja mi rzęs. Fajny jest naprawdę.
To super.
Ale fajny jest ten rozświetlacz.
Zarąbisty, nie?
Aha.
Ja go uwielbiam. Mam już chyba trzecie opakowanie. Ja używam właśnie rozświetlacza z The Balm. Mogę Wam go naprawdę polecać, już go polecałam Wam kilka razy, nawet był w moich ulubieńcach. A jadłaś już śniadanie?
Nie.
Ale też właśnie jeszcze nie zjadłam. <laughs> Ale to jest w ogóle taka beka, że my sobie tak gadamy, gadamy, a jadłaś już śniadanie? <laughs> Bo wie, wie, wiesz o co chodzi, że już tak śmiesznie jest to, bo często ludzie właśnie pytają, jak, czy tak faktycznie, że na przykład, nie wiem, my się nie lubimy tutaj albo coś, że, że mieszkamy razem, pewnie udajecie przed kamerą, że się dogadujecie.
<laughs> No wiadomo.
A w ogóle przekazałam Marcie wasze maseczki, które daliście też Marcie ostatnio.
Tak, już nawet użyłam.
Serio? Ja też.
Mikołaj, no, Mikołaj się ze mnie śmiał, bo byłam taka nabomblowana. <laughs> Ja mówię, zrobić ci też? A on, nie, nie. <laughs>
Ej, ale też Mikołaj nie lubi, Karol też nie lubi, na przykład ja często mówię, Karol, a mogę, mogę ci umyć twarz, a mogę ci coś tam, żeby mu coś nałożyć albo coś, on nie, nie, nie.
No, też się nie daje. O Jezus, ale plamka.
No mocno jest, bo wiesz, bo ty do tego koloru, nie?
No. No, no bo jestem blada.
Ja już, ja już skończyłam swój make-up, zobacz.
Ja zaraz też kończę.
Lecę.
O Jezus Maria, jak ja bardzo nie umiem tego robić. O Jezus, co ja to zrobiłam w ogóle?
Ale będziesz mieć kości policzkowe?
O, no, super.
<laughs> Ej, ale podoba mi się ta kreska, którą zrobiłaś na dole. W ogóle no, że tutaj i tak wyciągnęłaś sobie takie kocie oko. Fajnie to wygląda. Ja tak kiedyś miałam, że malowałam sobie kreski nie na górze, tylko na dole i chodziłam właśnie tylko z taką czarną kreską tutaj. Chodziłam jak, taki, jak taka kocica. A jeszcze się chyba nigdy nie widziałam w takim mocnym makijażu.
No, ja siebie też nie.
<laughs> Dobra, to w sumie jeszcze tylko rzęski i koniec.
To co, skończone? No to dobra robota, przyjmij pionę. Ewidentnie. Dajcie znać, jak Wam podoba się ten makijaż, który wykonałyśmy, wymieniając się naszymi kosmetyczkami. No i co? Dajcie też znać, jak dałyśmy radę, jak poradziłyśmy się sobie z tym challenge'em. O, nie dałaś jeszcze pomadki.
O nie, a to już
Daj, daj, właśnie dajcie znać, jak poradziłyśmy sobie z tym challenge'em. No i co? Co myślicie? Jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i nie zapominajcie o... O czym, Marta?
o subskrypcji kanału.
O subskrypcji mojego kanału, bo na pewno będzie więcej filmów z Martą.
<laughs>
Wbijajcie również na nasze Instagramy, tu jest Instagram Marty, tu jest mój Instagram. Także no co, my się już z Wami żegnamy. No i co, było tak źle, Marta?
Nie no, w sumie na początku byłam trochę przerażona, ale nie no, śmiesznie wyszło, fajnie.
Ja się świecę jak nie wiem co, ale <laughs> dobra. No co, to my się już z Wami żegnamy. Dziękuję Wam bardzo za odcinek. No i do kolejnych. Cześć!